Województwo zachodniopomorskie, powiat gryfiński. Na dany moment tak wyglądają uprawy na słabszych gruntach. Gdzie jakaś tam ziemia lepsza, to jeszcze pszenica walczy, aczkolwiek myślę, że do końca tygodnia takie zjawisko będzie się poszerzać na większą skalę, także deszcz potrzebny na wczoraj, a tu się nie zanosi. O, tam upalone, tu upalone, tam to samo od poprzeczniaka, gdzie jest lżejsza ziemia, upalone. No tu widać odcięcie, walczy, ale nie walczy. Cienie drzew padają. Taki psikus. Tak wygląda. Pszenica z potencjałem, ale jak nie będzie padać, to będzie pusty kłos.